Hej, cześć, witajcie znowu w Zagrajmy w Sonic trzy Knuckles. Jest ze mną jak zwykle
Super Cooper tysiące, a jest ze mną.
S S S. I walczymy z bossem, nie finałowym, to jest przedfinałowy boss. Tak zdradzę trochę. Ała, rzucę nam z kulkami zarówno z dołu, jak i z góry. Musimy go uderzyć, żeby tam wpaść. Teraz z dołu.
Ale po raz pierwszy widzieliśmy nogi Eggmana.
Tak! Z góry. Mega prosty boss. I możemy jechać po raz pierwszy ever! Eggmobilem. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać.
Ło!
Ale niestety spotykamy szynkę.
Wolny jest ten Eggmobil.
Piu! <laughs> Walnąłem go. O nie! O nie! O nie! I po szynce. Zginął. <laughs> No zginął, no nie, zginął, no, no.
No, zginął, he, he. A co teraz startuje?
Zgniłe jajko powstało znowu.
O nie.
<laughs> Emocje!
Czy, gdybym miał większe emocje, gdyby ten Eggmobil był troszkę szybszy.
Tak!
Tutaj widzimy ten ogień, taki szery ogień z silników.
I dostajemy się do środka. Skok. Ha.
Czy to wszystko wolno lata?
Cześć, Tails.
Ta, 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 ta. Znowu.
I uderzmy w górę, w głowę, w głowę, w głowę. <laughs> Mega prosty boss. Jak na finałowego bossa. Atakuje. Atakuje. Piu. Ała! Ej, ej, ej.
O, nie było perfektu.
Chamie ty. O, prawie. Bo musicie jeszcze uważać na jego kulkę, to co leci mu wokół głowy. Hops. I już po nim? A nie, jeszcze chcę powalczyć z Kubaniec. Okej. Skończyliśmy grę!
Całą grę.
Ta. Nie!
Nie.
Ponieważ to skończyliśmy dopiero połowę gry. Jak widzicie, Eggmobil przetrwał. Odłączył nas. Nie mamy pojęcia, jak to zrobił, ale <laughs> zaraz wytłumaczymy, o co chodzi.
Zobacz jak wolno, zobacz jak wolno spadamy.
No, zaraz wytłumaczymy, o co chodzi z tą drugą połową gry. Do, po obejrzeniu pokazówki, jak ja to mówię.
Oni się obracają tyłem.
I spójrzmy, jak zgniłe jajko jednak upadło w dół. Na Wyspę Aniołów, Angel Island.
Szy- powstało i szybko upadło.
No. Mushroom Hill Zone. Dobrze, ludzie, a więc o co chodzi? Ja wam teraz wytłumaczę, reszta parta drugiego to będzie tylko tłumaczenie. A więc jest tak. To był Sonic trzy. Teraz zaczynamy Sonika i Knuckles, drugą część gry, bo było tak, że Sega stworzyła Sonika trzy Czekaliśmy ileś tam miesięcy i powstał Sonic i Knuckles. I potem można było te dwie gry połączyć kartridżami do Genesisa i to jest cała magia.
Mam nadzieję, że chociaż połowa osób zrozumiała, co właśnie powiedziałeś.
<laughs>
Gdyż ja zrozumiałem na pół.
No.
On mi to pod wcześniej wytłumaczył.
Tak, no.
Dwa razy mi musiał tłumaczyć, żebym zrozumiał.
Dobra, więc e, była jedna gra miesiące, do, do, zrobili taki jakby dodatek, doczepkę, która jest, y, dodaje po prostu jakieś tam, jak Call of Duty i potem macie <laughs> dodają misję. Dobra, żegnamy się. Ja byłem S S S i był ze mną.
Super Cooper dwa tysiące. To był krótki odcinek, ale zrobiliśmy was konia.
O, tak. No, no, w ogóle nikt się nie nabrał. Tak samo nikt się nie nabrał, że... O, Knuckles, a Knuckles nie żyje! <laughs> To, to cześć!
I've been watching you. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on.